Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat, ja jestem Morden, a to jest moje D C, cykl programów, w których pokazuję wam rzeczy, które noszę przy sobie codziennie. Dzisiaj kałach. A jako że nie znam się na broni, mam y, kogoś tutaj, kto coś więcej będzie mógł o tej broni powiedzieć.
Cześć i czołem. Karabinek Kałasznikowa, zwany popularnie, aczkolwiek błędnie A K czterdzieści siedem. Egzemplarz wyprodukowany w radomskiej fabryce broni w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Korpus, lufa, zasadnicze części. Tutaj mamy, y, przewód skośny rury gazowej i lecimy po kolei. Rura gazowa, bo tędy odprowadzane są gazy przez boczny otwór w lufie, żeby zamek pracował. Bardzo ciasno chodzi, jest bardzo ciasno spasowany ten element. Yy, warto tutaj podkreślić, polskie kałasznikowy z owalną jedenastką z Radomia. Poproszę młotek. Mają najlepszą opinię na świecie. Są najbardziej poszukiwanymi kałasznikowami i mają renomę najlepiej wyprodukowanych. No, oczywiście Ruscy będą uważać inaczej, ale kto by się przejmował? A? Jest to bardzo nieprofesjonalne, nie róbcie tak w domu. Teraz mamy to wsadzone. Potrzebujemy teraz sobie przygotować zespół zamka z tłoczyskiem i zameczek. Właź dziadu. O, dobra. Przytrzymujemy sobie paluchem, żeby nam się nie rozjechał. I myk do dziury. Żerć ze sprężyną oporopowrotną. O, ten piękny zapach towotu. Pokrywa zamka. Tutaj bardzo istotna rzecz, przydaje się absolutnie do wszystkiego. Wycior, nie tylko do czyszczenia i rozkładania broni. Yy, każdy, kto używał kałasznikowa, absolutnie wie, że można go wykorzystać do miliona jednych rzeczy. No i zrzucamy po sprawdzeniu, złożeniu, rozłożeniu. Zrzucamy zamek, zabezpieczamy, podpinamy magazynek. W wersjach z drewnianą kolbą tutaj mamy schowek na przybornik, strasznie przydatny. Szczota, iglak. To chyba, jak dobrze pamiętam, służy do wyciągania zerwanych łusek, aczkolwiek nie jestem w tym momencie pewny. I to magiczne urządzenie, którego nazwy nawet nie znam, ale można zastosować je do absolutnie wszystkiego, co tylko wymyślicie.
A few moments later.
To jest jedyna rzecz moim zdaniem, którą mogli zrobić trochę lepiej, biorąc pod uwagę, że mieli tego używać ludzie o I Q na poziomie buraka cukrowego. O! Gotowe. Tam jest sprężynka. Om nom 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 se poradził.
Proste. No, kawał solidnego żelastwa. Pierwsze kałasznikowy, bo jak może się orientujesz, jest w oznaczeniach A K i A K M.
Mhm.
M to modernizowany. Czym się różnią?
I on ma tę składaną, nie?
Niekoniecznie. Modernizowany o konstrukcję chodzi, bo zauważ, tutaj te wszystkie elementy są tworzone metodą frezowania, czyli ktoś wziął dziesięciokilogramowy kawał stali, dłutował, frezował, toczył, więc pancerna konstrukcja.
Mhm. A późniejsze były tłoczone.
Późniejsze są tłoczone z blachy. Także wytrzymałość tego jest legendarna i to ten model w Wietnamie, o nim chodzą historie, że po roku leżenia spod trupa wyjęty dalej strzelał. No i ma w sobie to coś po prostu wizualnie, no jest to ikona popkultury.
Mhm. Tak. Nawet na fladze jest jak, jakiego to kraju?
Mozambiku.
Mozambiku. Nawet we fladze mają. Komu możemy polecić kałacha?
Eee, słuchaj, zasadniczo e, polecam wszystkim, no, kobietom w ciąży, dzieciom, kierowcom, każdemu, który ma problemy w życiu codziennym. Jest to ostateczne narzędzie do rozwiązywania wszystkich problemów. Eee, nie sprawdzałem jeszcze, jak działa w urzędzie skarbowym, ale kiedyś będę musiał zrobić test. Widzowie się na pewno ucieszą. No, przede wszystkim, jeśli nie masz czasu, nie masz pieniędzy, a potrzebujesz broni, która umożliwi ci zabicie amerykańskiego Marines, to jest idealny wybór do stu dolarów.
Jak już jesteśmy przy Amerykanach, to Amerykanie mówią, że Bóg stworzył ludzi, a Colt uczynił ich wolnym.
Mogłeś powiedzieć, przywiózłbym Colta.
Ruski, Rus, Ruski coś mówią o kałachu?
<laughs>
Pewnie coś mówią, mają jakieś...
Mają różne powiedzonka, ale teraz mi nic do głowy nie przychodzi. Raczej mi się skojarzył karabin maszynowy Diktariewa, gdzie mówią, jest kobiety wino w śpiew. U nich jest to Black Samogon Patefon, gdzie o patefon chodzi im właśnie o karabin. Zarąbista sprawa, no legenda. Jest to broń, która najprawdopodobniej, jeśli by nie powstała, to nigdy nie zobaczylibyśmy tych wszystkich niesamowitych wojen w krajach trzeciego świata. Ona spowodowała, że każdy może zabić każdego wszędzie. To jest prawdziwa broń masowej zagłady. Wyprodukowana w dziesiątkach, jak nie setkach milionów egzemplarzy. Który to chyba mówił, Orłow mówił, że jeden na, na każdych dziesięciu ludzi na planecie przypada co najmniej jeden kałasznikow. Jego problemem było, jak pozostałych dziewięciu uzbroić.
<laughs> Ale dane chyba nie mają, bo to wszyscy klepali, nie?
Absolutnie wszyscy, masa producentów, masa podróbek. Yy, można składać dowolnie, bo przecież części są między modelami zamienne, więc jeden kałach może mieć więcej żyć niż kot. Także ta konstrukcja, jeśli chodzi o nabój scalony, elaborowany prochem bezdymnym, jest praktycznie nieśmiertelna. Yy, ciekawostka. Następną bronią, która dopiero przebiła możliwości konstrukcyjne kałasznikowa w skali ogólnoświatowej, jest polski M S B S. Bo to jest jakby wszystkie zalety kałasznikowa, tylko do tego modułowe, kompozytowe, lżejsze.
Także dopiero my, Polacy, zrobiliśmy coś, ubolewam, że nie jesteśmy w stanie tego wykorzystać. Stworzyliśmy broń, która jest następnym krokiem milowym po kałasznikowie. Wciąż banalnie prosta w obsłudze, niesamowicie wytrzymała, celna, yy, stosunkowo tania w produkcji, każdego nauczysz obsługi, a przy tym jeszcze modułowa, bo z jednego yy, karabinu może zrobić karabinek, yy, karabin wyborowy, subkarabinek, karabinek maszynowy, co tylko ci się żywnie podoba. No ale no, to Michał Kałasznikow nie wymyślił kosiarki, nie wymyślił pralki, tylko wymyślił najlepsze narzędzie do zabijania na świecie. Ever.
Chyba tak. No ma swój urok, jest taki, tak jak mówisz, ikona, nie? Tak samo ikona post-apo.
I każdego stać.
I każdego stać.
A, właśnie, na pewno grałeś w Fallouta.
Mhm.
Pamiętasz, w jedynce można było karabin maszynowy Szoszo znaleźć. To ukryty item był.
Co grałem?
Można było znaleźć Szoszo. Jak znalazłeś Szoszo z pierwszej wojny światowej, od razu był zepsuty. Znaczy znajdowałeś go i opis był bezużyteczny szmelc. No i taki easter egg. Tak muszę powiedzieć, że w świecie postapokaliptycznym to jest chyba jedyna broń, poza niektórymi rodzajami broni myśliwskiej, zresztą od Johna Mosesa Browninga, która będzie strzelała tak długo, jak długo będą ludzie mieli jeszcze <laughs> łuski i w miarę zdrowe czubki do elaborowania amunicji. Bo jakie badziewie byś nie załadował, i tak strzeli się nie rozleci. Można nawet robić, bo robili eksperymenty, gdzie elaborowali od nowa wystrzelone pociski, brali czubki, brali łuski, walili proch czarny, nową spłonkę, coś co nie do pomyślenia, jest, jest makabra, żeby coś takiego z bronią palną robić. Strzelał.
Taki. <laughs>
Może czy, czy połowę części może z niego wyrzucić, dalej będzie działał. Podstawową funkcję jest w stanie spełniać niezależnie od tego, w jakim stanie jest. No i to, co mówiłem, pierwsze modele są frezowane, więc rdza, brud nie robi na nim wrażenia, bo to jest, no, to jest jebit konstrukcja, pancernie wykonana.
Mhm.
No i te sławne pokazy w wojsku yy, sierżantów, którzy wprowadzają rekrutów yy, na kompanię, gdzie mówią, że kałasznikow bach w błoto, skacze na niego, stoi w błocie, to on się zapada coraz bardziej. Niezniszczalna konstrukcja, w ogóle kończy gadać, wyciąga go z tego syfu, przeładowuje. Tra-ta-ta-ta-ta-ta. Cały magazynek opróżnia, wszyscy o nie miali, ale to prosta sztuczka, wystarczy zadbać o to, żeby był zrzucony zamek i zabezpieczony wylot lufy, żeby do niej nie wlazło błota.
Mhm.
I nie ma bata. Zresztą ciekawostka na YouTube. YouTube się chyba powinno wymawiać, ciągle mi o to ganiają, ale whatever.
YouTube.
Filmów ze strzelaniem z kałasznikowa pod wodą, albo że strzela pod wodą, wychodzi z wody i strzela nad wodą, jest cała masa. Z A R piętnaście rodziny, z, czyli popularnie zwaną M-ką, jest tylko jeden taki film, w dodatku karabin się zacina i wybucha.
<laughs> Może tak być.
Przypadek? Nie sądzę.
No, myślę, że tak jest.
Nie, to wiesz, ten kałasznikow, on był takim samoukiem gdzieś tam yy...
On miał w ogóle niesamowitą historię swojego życia. Przede wszystkim mało kto wie, że yy, ten karabin mu uratował dupę, bo on w latach trzydziestych razem z rodziną został wysłany do Gułagu. I jego przeznaczeniem było umrzeć gdzieś na Syberii. Zwiał, zmienił nazwisko, pracował na kolei ze zmienioną tożsamością. Jak wybuchła wojna, to w szpitalu się rypło, że to jest on. I tylko i wyłącznie chyba dzięki temu, że robił te rysunki i coś kombinował, to N K W dziści, którzy po niego przyszli, przyszli pogadać z nim o rysunkach, a nie od razu wyprowadzić go do najbliższego sosnowego lasu i zmienić w nawóz. Jego rodzina w ogóle cała była w gułagu i dopiero jak on skonstruował tę maszynę, to zostali zrehabilitowani i jako tako żyli, bo patrząc na jego życiorys, to ja się dziwię, że on był wierny Związkowi Radzieckiemu i wierny tej idei całej, swojej ojczyźnie, bo ta ojczyzna potraktowała go jak śmiecia. I w, przed wojną, jak był młodym człowiekiem, kiedy dwa razy byli zsyłani, odebrano im cały majątek, upokorzono ich, e, próbowano ich zabić. Jego rodzina, też tam zginęli członkowie jego rodziny na zesłaniu. On sam e, też cudem uszedł z rąk N K W D dwukrotnie, no bo wiadomo, wielka czystka, zabijamy wszystkich jak leci, no, no bo jolo, no, Stalin miał takie metody akurat zarządzania kadrami. A potem po dziewięćdziesiątym roku Federacja Rosyjska w dalszym ciągu, no nikt nie kwapił się do dania mu pieniędzy, chyba dopiero Putin był takim, że no propagandówka, sypnęli mu kasą, wybudowali mu wielki drewniany dom według jego pomysłu, że tak trochę mu pomogli. A tak to, to Związek Radziecki go traktował jak, no niby był bohaterem, a tak po prawdzie go traktowali jak gówno.
w dupie go mieli.
To jest, i to jest wyjątkowe, który ich potęgę zbudował, bo tam mogli mieć broń jądrową, nie wiadomo co jeszcze, ale to kałasznikow jest symbolem komunizmu.
Zrobił swoje, mógł sobie...
I nie tylko.
Coś chyba przyjechało. Okej. To wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i oczywiście w opisie znajdziecie link do...
Odwiedź mnie, odwiedź mnie.
żebyście sobie go odwiedzili, posłuchali, jak potrafi się rozgadać na różne historyczne tematy. <laughs> Do zobaczenia na szlaku.